Jesteśmy po spotkaniu siódmej kolejki eWinner drugiej ligi pomiędzy drugim zespołem KGHM Zagłębia Lubin a Hutnikiem Kraków. Z nami jest trener drużyny gości, pan Andrzej Paszkiewicz. Witam, panie trenerze.
Witam, witam.
I poproszę o parę słów komentarzy.
Myślę, że niewdzięczny sport, jakim jest piłka, bo uważam, że na pewno na tak wysoką porażkę nie zasłużyliśmy dzisiaj, jeżeli chodzi o przebieg tego spotkania. No ale skuteczność, precyzja, myślę, że chirurgiczna ze strony przeciwników, nasze nieskończone sytuacje, o pracy sędziów nie będę się wypowiadał. I co? No i skończyło się tak, jak się skończyło. Na pewno, tak jak powiedziałem, brutalna lekcja dla nas i tyle. I musimy zbierać dalej doświadczenie. Na pewno nie możemy schodzić z drogi, którą obraliśmy, tylko po prostu musimy pracować ciężko nad tym, żeby wyeliminować błędy, które robimy, bo zbyt łatwo tracimy bramki. O pracy sędziów, która gdzieś tam miała wpływ na co najmniej dwie bramki dla przeciwnika, a już wcześniej mówiłem, no ale to jakby nie jest nasze usprawiedliwienie, tylko my musimy wiedzieć, że jeżeli mamy 7, 8, 9 sytuacji w pierwszej połowie, to po prostu trzeba je tak samo wykorzystywać, bo jeżeli nie zrobimy tego, to przeciwnicy zrobią to brutalnie, tak jak to zrobili dzisiaj. No, chyba tyle, bo ciężko coś mądrego powiedzieć.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Z nami jest również trener drużyny gospodarzy, pan Jarosław Krzyżanowski. Witam, trenerze.
Dzień dobry.
Poproszę o parę słów komentarzy.
Dobry mecz z obu stron. Jeśli chodzi o moją drużynę, poza pewnymi fragmentami, gdzie trzeba oddać drużynie Hutnika, że bardzo dobrze się utrzymywali, grali w piłkę i tworzyli sytuację. I Jasmin w pewnym momencie nas gdzieś tam utrzymywał przy tym wyniku 1-0, bo tak naprawdę dwie, trzy sytuacje miał Hutnik i to trzeba gdzieś tam oddać rzeczywiście, że tworzyli te sytuacje. Sam mecz, myślę, bardzo dobry z obu stron, tak jak powiedziałem, my jesteśmy zadowoleni, zdobywamy kolejne 3 punkty. Myślę, że mimo wszystko przekonywująco wygraliśmy. No nic, myślę, że to tak naprawdę tyle. No, cieszymy się z tych punktów i szykujemy się już na kolejny mecz.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.